Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie materiał o tym, jak niepotrzebnie nie wydawać kasy, czyli jak można w prosty sposób w domu naprawić swoją ulubioną myszkę. Także zapraszam. Na pewno nie jeden raz zdarzyło Wam się, że podczas korzystania z Waszej ulubionej myszki nagle przestaje Wam działać jeden z przycisków. Tak e, też zdarzyło się i mi. Myszka ma około roku. E, wygląda na całkiem solidną e, Dream Machines, no nie jest to jakiś tam najgorszy sprzęt, ale zdarzyło się, że myszka przestała działać, zaczęło mnie to bardzo denerwować, no po prostu nie dało się pracować, tak? Na pewno też mieliście też już taką sytuację. I teraz tak, co się mogło zadziać? Pierwsze, przede wszystkim przełącznik, bo on odpowiada za ten właśnie klik, za przekazanie tego sygnału dalej. I teraz tak, załóżmy, załóżmy, bo to wiemy, każdy producent raczej nam, bardziej renomowany przynajmniej, informuje nas, jaka jest żywotność jego przycisków. Czyli jest to od kilku, powiedzmy tam od pięciu milionów kliknięć do nawet kilkudziesięciu milionów, jeżeli mamy przełączniki Omrona. I teraz tak, ten przełącznik na pewno nie przeżył pięciu milionów, nie gram w C S A, nie klikam nim cały czas, więc na pewno nie było to powodem. Więc co mogło jeszcze być? No i to Wam dzisiaj pokażę, bo okazuje się, że jest to zimny lut. Zimny lut, yy, od razu powiem, co to jest. To jest po prostu, że pęka nam połączenie lutownicze i po prostu ten lut jest, ale go nie widać, dopiero pod wielkim zbliżeniem widać, że on nie ma fizycznego połączenia, bo to połączenie jest bardzo wątpliwej jakości, przez co wystarczy nałożyć trochę topnika, ewentualnie podgrzać tą cynę i ponownie ją zalutować i myszka działa jak nowa. I to Wam dzisiaj pokażę, jak to zrobiłem. Także lecimy z tematem. Przede wszystkim nie bójcie się rozebrać myszki. Jeżeli już nie działa, nie mamy tak naprawdę nic do stracenia. Wystarczy tylko rozebrać. Jeżeli coś się urwie, no trudno, to kupimy i tak nową, tak? Jeżeli uda się naprawić, no to mamy, że tak powiem, wartość dodaną. Możemy te pieniądze przeznaczyć sobie na coś innego. I teraz tak, jak rozebrać myszkę? Przede wszystkim myszka z reguły jest skręcana, nie jest ona sklejana, a skręcana. Śruby z reguły są pod ślizgaczami, więc trzeba je delikatnie odkleić, czyli bierzemy jakieś ostre narzędzie, najlepiej nóż bądź nóż do tapet i delikatnie wkładamy, wsuwamy nóż pod ślizgacz i go odklejamy. Tam jest taśma z reguły dwustronna. Kładziemy, przyklejamy go delikatnie albo kładziemy na bok, żeby ten ślizgacz dalej wykorzystać. Dostajemy się do śrubek, odkręcamy i rozbieramy myszkę. Taka filozofia. W środku, w środku spotykamy się już z trochę z rzeczami, których niektórzy mogli nie widzieć, czyli jest to typowa elektronika. Może być tam jedna bądź kilka płytek, w zależności od tego, czy to jest myszka z podświetlaniem i z innymi bajerami, czy tam z większą ilością przycisków. Przyciski znajdują się na tej malutkiej płytce pod rolką, czyli musimy delikatnie odkręcić kolejne śrubeczki, zdemontować rolkę. Nic na siłę, wszystko zawsze wyjdzie, wystarczy czasem delikatnie podważyć, wszystko ładnie się powinno rozejść. Dobrze sobie wziąć telefon, wziąć lampę, włączyć aparat w tryb makro i na dużym powiększeniu zrobić zdjęcie, a później obejrzeć. Zobaczcie teraz na przebitce, tutaj ładnie widać, to jest to połączenie lutownicze, ten pierścionek dookoła, poza, poza obrysem lutu, widać, że tam jest delikatna przerwa. To jest właśnie ten zimny lut. Należy go teraz dotknąć delikatnie rozgrzaną lutownicą i myszka będzie jak nowa. Jak widzieliście, nie zawsze należy wyrzucać myszki. Nie zawsze należy traktować wszystko, że to jest od razu złom. Oczywiście, jeżeli macie gwarancję, myszka jest na gwarancji, nie rozbierajmy jej, wysyłamy na gwarancję. Ale wie, wiedzcie o tym, że możemy być narażeni na dwa tygodnie do czterech tygodni bez sprzętu, więc i tak będziemy potrzebowali e, czegoś zastępczego. Druga sprawa jest taka, że no, nie każdy chce się bawić w, w reklamację. Mi na przykład by się nie chciało, ja wolałbym sobie kupić nową myszkę, a tam zostawić, bo nie są jakieś to duże koszty. E, ale postarałem się naprawić i jak widać nic to nie kosztuje, można to w bardzo łatwy sposób naprawić i cieszyć się z powrotem swoją ulubioną mychą. Jak materiał się podobał, to oczywiście łapa w górę, subik i dzwoneczek, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. No i widzimy się w następnych materiałach, a następny będzie o procesorze, który kupiłem w promocji. Na razie, cześć.